To będzie chwila pokazowy.
Jest Darek, człowiek legenda, poznałem go w dwa tysiące dwunastym. Jak płynął i pływa cały czas. osiem lat.
Człowiek, kurczę, nauczyciel.
Poszedł jak ta, jak Otylia. <laughs>
Krzysiu, znalazłem więcej ryb niż tamte.
Co? Gdzie? Gdzie?
Gdzie płynie na drugą stronę?
Co?
Gdzie na drugą stronę płynie?
Gdzieś tam ma rower po drodze i... I poszli.
Krzysiu, chodź, zobacz.
Poczekaj, zobaczymy, jak człowiek płynie.
Ale znosi go, nie?
No mówili, że to tam gdzieś, gdzieś wychodzi.
No.
Myśli, że w Sandomierzu wypłynie, a w Warszawie wypłynie.
Nigdy stąd nie wypłynie.
Nie ma jak zachód nad Wisełką.
Lubi pływać.
Narcia szerokości! Uważaj na misiaków!
Na fotoradary uważaj.
Nasz człowiek.